Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym... Chwileczkę, kurwa! Czyżby Benteke dostał informa? Weź! Pamiętajcie, że jeden Benteke nie wystarczy! Trzeba kupić dwóch! On jest za dobry, żeby był tylko jeden w klubie! Odpaliliśmy więc spotkanko. Składzik, no... Taki... Taki se. Widziałem też komentarz odnośnie celu. Jaki jest cel? Wiecie, cel to jest dwa tysiące czterysta punktów, ale czy go osiągniemy i dokąd zajdziemy, to zależy od was. Na początku spotkania moje cudowne umiejętności gry w defensywie dały się we znaki, przez to Griezmann znalazł Shearera i Shearer takim oto strzałem otworzył wynik spotkania. My chcieliśmy odrobić straty jak najszybciej. Zagrana była piłka do Ibarbo, który zagrał do Cristiano. Cristiano poszukał tutaj Wiktora, zagrał do niego, a ten wykończył bardzo ładnie w długi róg i remisujemy jeden jeden. Ale nie chcieliśmy na tym poprzestać. Ibarbo zagrał tutaj do Cristiano. Cristiano odegrał z powrotem do Wiktora. Ibarbo spojrzał do środka pola. Benteke z głowy. Wyprowadza nas na prowadzenie w swoim debiucie dwa jeden. Ale było to bardzo, ale to bardzo trudne spotkanie. Griezmann obrócił się lewą nogą, ale minimalnie na nasze szczęście obok bramki. Tego szczęścia zabrakło już w kolejnej akcji. Griezmann jakimś cudem wygrywa tą główkę. Jadon Sancho zagrywa z powrotem do Griezmanna i Griezmann uderza idealnie w okienko. trzydziesta czwarta minuta i Barbo daje idealne ciacho do Cristiano. I Cristiano nie dał się nabrać na to, że jakiś placek tańczy sobie breakdance'a na linii. trzy dwa. Dosłownie dwie minuty później Alphonso Davies do Jadona Sancho. No i Griezmann kończy na trzy trzy. Ach, Boże. Do przerwy trzy trzy, no i trzeba było zrobić jakieś zmiany, żeby mieć jakieś szanse w następnej połowie. Ale była ona tak nudna, no absolutnie nic się nie działo, no po prostu, no to był taki dramat. Nasz oponent miał szansę wyjść na prowadzenie. Alphonso Davies zagrywa piłkę do środka, Griezmann, ale Jack Butland uruchomił swoją wersję z FIFA siedemnaście, gdyż ponownie Griezmann strzela i ponownie Butland broni. Więc tak, po tym jak Benteke nie trafił z pięciu metrów, remisujemy to spotkanie niestety, no i no trzeba to zaakceptować. Szybko więc dałem skład fitness i odpaliłem kolejne spotkanie i po raz kolejny skład mógł być o wiele gorszy. Ty kupo gówna! Myślisz, że ze swoim Neymarem i czerwonym Felipe Andersonem możesz wjechać w naszą obronę? Nasz zespół to jest monolit! Nie da się im strzelić bramki, a nawet jeśli tracą, my zawsze strzelamy o jedną więcej. Niestety na początku Pepe wjechał w pole karne i uderzył idealnie w róg bramki. <laughs> Nie dzisiaj. Ale spokojnie! Christian Benteke jest przy piłce! Wjeżdża i Barbo z głowy! jeden jeden. Cóż za partnership! Niestety wrzucił na główeczkę idealnie i przegrywaliśmy dwa jeden po strzale Rabiot. Ale Hulk wjechał jak w masło i Barbo po raz kolejny w tym spotkaniu wpisuje się na listę strzelców. W przerwie klasycznie już wpuściliśmy Ahmeda Musę na lewe skrzydełko. Niestety Neymar miał inny pomysł na to spotkanie. Wjechał w nasze pole karne, czterdzieści osiem lat Rocket i w długi róg po ziemi kończy na trzy dwa. Ale wszystko jest pod kontrolą. Ahmed Musa zabawił się raz, zabawił się dwa i Benteke wyrównuje stan spotkania. trzy trzy do trzech. Benteke dostał piłkę, minął obrońcę. Odpalił głowicę nuklearną. Christian Benteke. <laughs> Koniec.